Wczoraj w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Wielkopolskiego podpisano umowę o dofinansowanie projektów inwestycyjnych w obszarze transportu miejskiego. Koncepcja Miejskiego Zakładu Komunikacji w Pile została oceniona bardzo wysoko i otrzymała prawie 21 milionów złotych dofinansowania.
W ramach projektu kompleks działań, zadań, inwestycji mających na celu poprawę życia naszych mieszkańców, naszych pasażerów. Główny trzon projektu to jest 11 autobusów, w tym 6 autobusów o napędzie hybrydowym, bardzo nowoczesnych, 5 pojazdów o napędzie diesla. Wyposażenie, także wyposażenie tych pojazdów dla pasażerów.
Każdy z pojazdów zostanie wyposażony w biletomat z możliwością płatności kartą płatniczą, jak również monitoring. Ponadto w ramach projektu zaplanowano budowę i modernizację infrastruktury transportu publicznego, w tym remont zajezdni autobusowej, budowę węzła przesiadkowego dostosowanego do potrzeb osób z niepełnosprawnością, a także utworzenie parkingów typu Park and Ride i Bike and Ride.
W najbliższych 2 latach będzie naprawdę widać wiele zmian kolejnych, takich, które synergicznie będą na siebie oddziaływały. Chcemy, żeby mieszkańcy korzystali jak najwięcej z komunikacji miejskiej, żeby przesiedli się na rowery, żeby zostawiali samochody i po centrum poruszali się pieszo i myślę, że coraz bardziej nam się to udaje.
To nie koniec dobrych informacji, jakie do Piły płyną z Poznania. Wczoraj marszałek województwa wielkopolskiego przyznał dofinansowanie dla PKP PLK w wysokości 425 milionów złotych na modernizację linii kolejowej Poznań-Chodzież-Piła. Całkowita wartość tej inwestycji to około 600 milionów złotych.
Te projekty, o których dzisiaj wspominaliśmy, chociażby dla Piły czy dla Chodzieży, będą się bardzo ładnie integrować z tą modernizacją linii, bo ktoś, kto się przemieszcza ze swojego domu na dworzec, chociażby w Pile, skorzysta, mam nadzieję, z takiego nowoczesnego autobusu i potem z pociągu, który będzie mógł jechać z prędkością 120 km na godzinę. Myślę, że to też będzie pociąg już nowoczesny, zmodernizowany, a być może nowy.
By do tego doszło, potrzebna jest jeszcze decyzja Ministerstwa Finansów o przekazaniu kolejowej spółce pozostałej części kwoty, która ma być zabezpieczeniem wkładu własnego PKP PLK. Wtedy, posiadając całość finansowania, już krok do realizacji tej inwestycji.
Jesteśmy w tej chwili na etapie prowadzenia przetargów na wyłonienie wykonawców. Modernizacja będzie obejmowała remont 93 km linii z Poznania do Piły. Będzie 105 obiektów inżynieryjnych wyremontowanych i zmodernizowanych, 76 przejazdów kolejowo-drogowych.
Dzięki modernizacji linii kolejowej pociągi na tej trasie pojadą szybciej, a podróż z Poznania do Piły skróci się o 40 minut. W ramach modernizacji trasy spółka PKP PLK wyremontuje też przejścia podziemne między peronami na Pilskim Dworcu. Przysłowiowe wbicie pierwszej łopaty ma nastąpić pod koniec 2017 roku. Planowane zakończenie inwestycji to już rok 2020.